Te piękne Shadow Daggerki, mega mocny Bayonet Freehand i epicki Fire Serpent są razem warte ponad siedem tysięcy złotych i co najlepsze, mogą być twoje. Do tego przyda się kod fijako, ale więcej szczegółów poznasz już za chwilę. Miłego oglądania!
Hej, cześć, siemanko przyjaciele, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nie byle jaki odcinek, albowiem nowy event przeżywamy na oczywiście naszym kochanym C S G O Skinsie. Proszę państwa, możemy zobaczyć, że taki trochę dziki zachód nam się tu włączył. Event będzie z nami trzydzieści dwa lata, więc dosyć długo. Widziałem, że jest jakaś ukryta skrzynka, tylko że ja nigdy nie umiem sobie w tą ukrytą skrzynkę jakoś te... Mamy pistolet? Ej, chyba mi się udało. Chyba pierwszy raz się udało tam. Jest skrzynka! Jest, mamy to! Kurde, tyle eventów nie byłem w stanie tych ukrytych skrzynek znaleźć. Pomimo że oglądałem, jak to się robi, tak widzicie na samym starcie tutorial, jak znaleźć ukrytą skrzynkę, gdzie do trafienia nawet Glock Fade, Ursus Doppler Ruby, Emeczka i Meet Danger, więc jest dosyć ciekawie. Proszę państwa, sto dziewięćdziesiąt złotych z takowym właśnie kliknięciem. No i dobra, no na początek może nie jest to fenomenalna wróżba, ale muszę przyznać, że ku memu wielkiemu zdziwieniu jest na plus i to całkiem nie najgorzej, bo wydaliśmy sto dziewięćdziesiąt złotych, otrzymujemy prawie trzysta. Not that bad, muszę przyznać. P dziewięćdziesiąt Nostalgia, no teraz beznadziejnie, bo ponad stuwa na minus. Niezbyt ciekawie. Co my tu jeszcze mamy? Mamy naprawdę, naprawdę totalnie nic ciekawego. Zdajmy sobie z tego sprawę. Mówi się trudno, żyje się dalej. Czy coś jeszcze? Chyba nie i tą ukrytą skrzynkę na chwilę obecną sobie zostawimy. Jeszcze mnie tylko i wyłącznie ciekawi, ile na Jesterze takie to pięć tysięcy sześćset. Może nadejdzie taki moment, że to klikniemy, ale może nie teraz.
Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt, innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako.
Tak, otworzymy sobie za to na Jesterku Rail Runner Case, czyli skrzynię za tysiąc dwieście złotych i trafiamy na samym starcie drugi najlepszy drop, który będą Scarlet Sh-, Sham, sh-, fajne rękawica, Sport Glovesy za pięć tysięcy złotych, to jest bardzo ładny plusik, zostawiamy sobie. Mamy takie punkty, jakby powiedzieć, Um, sz-, sz-, szaryfa normalnie, takie gwiazdki szaryfa, spoko. Tutaj Jestereka dwa tysiące, myślałem, że będzie już tak w okolicach trzech czterech, to mi się trochę przestraszył, ale za dwa tysiące dam szansę swojemu szczęściu i trafiamy Oriona, co jest tu dziewiątym najlepszym dropem, więc delikatnie rzecz ujmując tysiąc pięćset na minus, szału nie ma, oj nie ma. Bloodsport to będzie jeszcze większe gówno, więc teraz zdecydowanie na busie wolę sobie tą skrzynię otworzyć. I na busie takie cudo sto sześćdziesiąt osiem złotych, razy trzy to pięćset złotych i miejmy nadzieję, że coś ciekawego nam się tutaj wydarzy. E, tym czymś będzie Big Iron, nie mam pojęcia, chyba tak, okej. Ty, jest nawet całkiem ładny plusik, więc nie ma lipy. Mamy emeczkę Coalition, więc w porządku, sześć tysięcy złotych, dobra, dobra, dziękuję. I najdroższa, Chaching, Chaching Case, zobaczmy, na buście czterysta dwadzieścia złotych, trzy takowe to będzie tysiąc dwieście sześćdziesiąt i miejmy nadzieję, że coś ciekawego nam się tutaj wydarzy. Fennec Fox, okej, w porządku, no dobra, zobaczmy, co by to mogło być. Bardzo przyjemnie, chociaż mogło być lepiej, ten Fennec Fox, Souvenir Field Tested, mam wrażenie, że te Fennec Foxy niejednokrotnie po dwa tysiące kosztowały. Okej, Death Strike'i to są chyba za tysiąc sześćset złotych, jak mi się dobrze kojarzy.
No jednak za sześćset złotych, bo to suweniry poleciały. tysiąc trzysta, minimalny plusik jest, ale nie ma się czym podniecać. Weźmy sobie, kliknijmy w nową battle i weźmy sobie może Jesterka i zobaczmy sobie na Jesterku tutaj, no może nie tego czacinka, chociaż dobra, czekajcie, dodamy sobie tą skrzyneczkę na trzy osoby na underdogu. I szczerze liczę, że to może mieć potencjał. To może mieć potencjał, że mi teraz totalnie nic nie poleci, bo w sumie wiecie, fenomenalnie mnie dropiło, no ale tutaj te Big Irony, tutaj te Fennec Foxy, kurde, no nie było dramatu, tak? W związku z czym miejmy nadzieję, że teraz coś ciekawego się tutaj wydarzy. Proszę państwa, chyba to będziemy mieli, chociaż ten Franklin trochę kosztuje, no nie wierzę, no. Imperial Dragon i takiego Tiger Tootha za dwanaście koła zgarnął. Ajajaj, no pomysł był dobry, trajektoria była dobra, no ale cóż, cóż by tutaj powiedzieć. Dobra, muszę to wszystko sprzedać. dwadzieścia siedem tysięcy, a E Q nie najgorsze, no ale było lepsze, nie bójmy się tego zauważyć. Nie bójmy się tego powiedzieć. Słuchajcie, ja bym sobie skopiował tą, tą battle, bo mi się podobał ten pomysł. Według mnie to ma ręce i nogi, weźmiemy sobie, dupniemy takiego na cztery osoby i miejmy nadzieję, że to nam wyjdzie, przyjacielu. Ale jeszcze przed tym, pamiętaj, że jeżeli chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, to klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz spośród wielu metod płatności i koniecznie użyj tutaj kodu fijako. Kod fijako daje dziesięć procent więcej do depozytu i dwa złote i dziewięć groszy na start. Pamiętaj też, że jeżeli chcesz tutaj wpłacić skinami, no to wtedy każdy ma tutaj taki e, limit, za który może wjechać jakby od razu, tak? Do momentu, kiedy C S G O Skins nam ufa, bo wiemy, że teraz są te e, trade protecty, czyli że jeżeli coś nie w teges, no to możesz sobie cofnąć tego trade'a, no ale C S G O Skins nam ufa, że nie cofniemy do jakiejś kwoty, którą tam widzieliście. Ja znowu trafiam tego Franklina, no i szału nie ma. Teraz pięćdziesiąt osiem tysięcy to jest. O kurde, byłem przekonany, że to jest sześć tysięcy! Są Eridy Sport Glovesy za pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych? Ja pierdzielę i to jest potężny drop, a ja tak na to patrzę, mówię, dobra, no jakieś glovesy za pięć koła poleciały, trochę dupa. pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych? Kuźwa, to Pandora's Boxy tyle kosztują, Emerald Weby tyle kosztują, jasny gwincior. Dobra, Rosso, Alex i Emily, zobaczmy, co się tutaj może wydarzyć. Miejmy nadzieję, że coś pozytywnego, coś ciekawego. No ten, no, ja nawet szczerze nie chcę tego zgarniać, więc niech sobie to ktoś weźmie. No tutaj dwa tysiące, tutaj beznadziejnie. No te rękawice trochę mnie zatkały, nie będę tego ukrywał. Tutaj do trafienia to jest najlepszy drop w ogóle z tych skrzynek, więc dosyć, dosyć mocno. Cha-ching case po raz nie wiem który, ale miejmy nadzieję, że po raz ostatni, tak? Bo jeżeli da profit, to oczywiście pradawna zasada mówi, że trzeba wtedy spierdzielać, tak? Zobaczmy, co się będzie działo. Nie, błagam, błagam, dlaczego? Ja nie chcę tego nawet komentować, nie? Co to kuźwa miało być, no? Dlaczego nikt nic nie trafił? Zgarnąłem osiemset złotych. Z bitwy o wartości ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Teraz szczerze liczę, że uda się coś trafić. Przyjacielu, błagam, daj tę rękawicę, dupnijże. Emerald Dragon, ja to chyba zgarnę, nie? Chociaż nie, ten, ten Max zgarnie, no właśnie. No i cztery tysiące to już tak lepiej, mam to w dupie. Tworzę ostatni raz taką battle, to był beznadziejny pomysł, nie znoszę tej skrzyni po stukroć. No chyba, że teraz coś magicznie odda. Nie wierzę w to kompletnie, ale a nuż, a nuż się coś wydarzy, tak? I a nuż Alex, Adrian i Emily, być może trafią coś ciekawego, ale ja trafię coś ciekawszego. Miejmy taką nadzieję.
Błagam, litości. No to była zła taktyka. No przyjacielu, nie zawsze trafiasz te najlepsze przedmioty, nie zawsze się wygrywa. Musisz sobie z tego zdawać sprawę, że no to niestety częściej się przegrywa. Mieliśmy tutaj szczęście przy niektórych skrzynkach, ale no też mieliśmy niefarta, trzeba sobie z tego zdać sprawę. Pamiętajcie również o trwających rozdaniach. Nie no, dzisiaj jest wylew po całości, już się odechciewa powoli, no. Ajajaj, kurde, tak, tak dobrze w ostatnim czasie była naprawdę fajna passa, naprawdę fajnie szło, nie wygrywaliśmy wszystkiego. Z czasem zaczęliśmy też dosyć dużo przegrywać, ale było nie najgorzej, teraz jest jakiś wylew, tak? Przyjacielu, trwają obecnie rozdania i co warto powiedzieć, to to, że C S G O Skins tutaj sam się podkręcił szansę na niektóre z tych przedmiotów, w sensie jak tutaj jest napisane, szanse na zdobycie tego przedmiotu zostały zwiększone, więc tak to wygląda. Przyjacielu, jak wpłacisz piętnaście złotych z moim kodem, to bierzesz udział w tym najmniejszym rozdaniu, ale jak wpłacisz trzy dychy, to bierzesz udział we wszystkich czterech. Do zgarnięcia Falcon, Bayonet, Shadow Judges, Kałach Fire Serpent, więc nie ma lipy, nie ma wiochy, osób przybywa, więc pamiętaj, że jest to oczywiście losowe. No i że jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to z kodem fijako nie jest to najgłupszą opcją, przynajmniej tak też mi się wydaje. Musisz o tym wiedzieć, tak samo jak o tym, że C S G O Skins jest stroną tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. osiemnastki nie masz, no to najczęściej w świecie grać tutaj nie możesz. Myślę, że jest to proste, zrozumiałe, oczywiste poniekąd, więc tak to wygląda. Czyżby Huntsman Slaughter jeszcze na zakończenie? Vandal Galil. Galil Vandal, chłopie. Szkoda gadać, szkoda strzępić. No nie, dzisiaj to jest jakiś dramat po całości. No nie zawsze trafiać najlepsze przedmioty, nie zawsze siada. Trzeba sobie z tego zdawać sprawę. Do następnego, trzymaj się przyjacielu. Strzała!